Awangarda jest pierwszym momentem, kiedy wysoka kultura spotyka się z muzyką rozrywkową i z popkulturą. W I wojnie światowej razem z amerykańskim wojskiem do Europy przypływa jazz, a wraz z nim nowy sposób myślenia muzycznego. Pojawia się rytm, pojawia się fraza, która zostaje zaczerpnięta z rozwiązań jazzowych. W efekcie poezja i literatura awangardowa zmienia swój kształt. Najbardziej jest to widoczne w poetyce. Dwudziestolecie międzywojenne zafascynowane muzyką, brzmieniem, mową, tym, co żywe, energiczne, tym, co rytmiczne, zmienia także swój sposób frazowania. Poetyka awangardowa oddaje ducha nowej muzyki, nowego sposobu życia, nowego sposobu wypowiadania się. Alternatywa dla Awangardy jest projektem, który ma na celu przysłuchiwanie się poetyce dwudziestolecia międzywojennego. To dostrzeganie w tej nowej poezji tego, co muzyczne, dostrzeganie podobieństw pomiędzy gramatyką poezji a muzycznym brzmieniem.